Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak działa sterowanie żaluzjami za pomocą K N X u jednego z moich klientów. Widzimy tutaj żaluzję oraz e, telefon, w którym znajduje się wizualizacja serwera Jigsaw Pro od ComfortClick. Użyliśmy tutaj modułów od M D T. Tutaj widać, jak żaluzje reagują na opuszczanie i podnoszenie oraz jak zmienia się kąt nachylenia lameli. W aplikacji można też podejrzeć ich aktualny stan, to znaczy czy są otwarte, zamknięte oraz na jakiej wysokości się znajdują. Tu widzimy rzut domu, na którym możemy zobaczyć, gdzie znajdują się żaluzje i inne elementy. Możemy też sprawdzić stan i pozycję wybranych elementów. System można sterować z telefonu, tabletu albo komputera. Potrzebujemy do tego odpowiedniej aplikacji, która jest dostarczana przez integratora razem z programem K N X.